Hejka, dzisiaj zamierzam w tym filmiku omówić konkurs, bo naprawdę o to prosiliście. Ja mówiłem, że go konkursu, omówienia wyników nie zrobię, bo wszystko było napisane w opisie. Zwycięzca był ujawniony wczoraj, chyba o 12 albo 13, już nie pamiętam dokładnie jakiego czasu. Oczywiście mogli sobie zapisać sobie ten link 2 tygodnie temu, sobie zapisać ten link, który był w opisie podany, że go nie zmieniam ani tak, bo pewnie jeszcze wiele osób jakieś hipotezy chciałoby katastroficzne, że coś oszukiwałem i tak dalej. Konkursik był bardzo proste pytanie, tylko było ponad 250 komentarzy, naprawdę jestem zszokowany niewiedzą niektórych i naprawdę żeby nie potrafić obsłużyć zwykłej przeglądarki Google, no to naprawdę no nic, no niektórzy tacy są, no i kopiują odpowiedzi z jednego, a na poprawne odpowiedzi dzieliło tylko 10 osób, czy tam 11, więc widzicie, na 1200 wyświetleń tego filmiku, no to szanse mieliście bardzo duże, jak potrafiliście odpowiednio obsługiwać przeglądarkę Google, bo pytanie nie było aż takie trudne i nie pytałem was o jakieś tam bardzo, bardzo takie no, trudne rzeczy, no to było po prostu proste, nawet na stronie Max Collection jest wypisana ta lista, ale dobra, nieważne. Zwycięzcą został Juras Karciany Kolekcjoner, bardzo mu gratuluję. Proszę, żeby podał mi do końca tygodnia adres, jeżeli go, znaczy no proszę, żeby się zgłosił, jeżeli nie poda, no to przejdzie nagrodę następną, pewnie jakiś konkursik albo coś takiego. Jakbyś się postarał jak najszybciej ten adresik mi dostarczyć, to bym no do piątku ci wystawiłby, byś miał pewnie w poniedziałek paczuszkę. No to co, to było tyle, mam nadzieję, że rozjaśniłem wszystki ten problem i proszę mi nie spamować w komentarzach. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam do niektórych, do nowych serii, będzie to otwieranie takich właśnie saszetek. Mam nadzieję, że się podobało i zapraszam was do kolejnych filmików. Cześć!